Program zawiera treści nieodpowiednie dla dzieci oraz kontrowersyjne skróty myślowe. Jeśli więc jest to dla ciebie poważny problem, zrezygnuj z dalszego oglądania. Chociaż pewnie będziesz żałować.
Wielu osobom określenie Celtowie pewnie kojarzy się tylko z pewnym klubem piłkarskim i o ile pewnie Artur Boruc nie ma nic przeciwko, no to jest to spore uogólnienie, bo Celtowie to była jedna z najbardziej fascynujących kultur w całej historii Europy. Dzięki swojej przewadze technologicznej i nietypowemu wykorzystaniu rydwanów zawojowali kawał świata, w tym raz Rzym, za co Juliusz Cezar i jego kumple później przez bardzo długo Celtów serdecznie nie lubili. A jakie przynieśli wynalazki na nasze ziemię? Jakie mieli sposoby na w miarę bezkrwawe wygrywanie bitew? Czemu ozdabiali swoje domy obciętymi głowami wrogów? Kogo wzywali, jak byli w niebezpieczeństwie? Jakie znane i do dziś istniejące miasto założyli? No i najważniejsze, jak się pije na Celta? Czas na nowy odcinek Historii bez cenzury. Wydaje mi się, że trzeba zacząć od czegoś, co wiele osób może zdziwić. Mianowicie Celtowie wcale nie pochodzą z Irlandii. Według archeologów ich pierwsze siedziby znajdowały się tutaj, w tym miejscu zaznaczonym na mapie na żółto. To są mniej więcej rejony dzisiejszej Szwajcarii, gdzie Celtowie mogli mieszkać już nawet tysiąc lat przed naszą erą. I to właśnie z tego miejsca zaczęła się ich ekspansja we wszystkich kierunkach, w tym do dzisiejszej Francji. I tutaj kolejna ciekawa informacja. Bajkowi Asterix i Obelix też byli Celtami.
To za miła niespodzianka.
O ich historii wiemy całkiem sporo dzięki archeologom i o tym sobie jeszcze dziś powiemy, ale również ze źródeł greckich i rzymskich. Swoją drogą Rzymianie właśnie jako jedyni stawili Celtom udany opór, co oczywiście nie znaczy, że nie obyło się bez porażek, bo na przykład w roku trzysta dziewięćdziesiątym przed naszą erą Celtowie wjechali do Rzymu i zrobili tam taką masakrę, że Rzymianie ich potem przez setki lat za to bardzo nie lubili i dokładnie to pamiętali. Wokół tego zdobycia Rzymu narosło sporo legend, ale jedna z nich była szczególnie wśród Rzymian żywa i dotyczyła ona tego, że za odzyskanie miasta mieli oni zapłacić ogromny okup w złocie, a jakby tego było mało, to Celtowie do ważenia tego cennego kruszcu przynieśli sfałszowane odważniki. No i jak Rzymianie się zczaili, to zaczęli protestować, a wtedy szef Celtów jeszcze na bezczela dorzucił na wagę do tych odważników swój miecz i powiedział: biada zwyciężonym.
Oczywiście z czasem Rzymianie zaczęli zyskiwać przewagę i wyparli naszych dzisiejszych bohaterów z większości terenów i w zasadzie zostali oni tylko w Szwecji i Irlandii. W sumie to jeśli faktycznie ktoś był dla Rzymian takim upierdliwym sąsiadem, jak dla nas Niemcy, dla Francuzów Anglicy, no to byli to właśnie Celtowie. A że Celtowie założyli na ich ziemiach Mediolan, o tym Rzymianie jakoś już woleli milczeć.
Cisza! Co za bezczelność!
No dobra, to skoro od Rzymian niczego fajnego się na temat Celtów nie dowiemy, to przejdźmy może do tego, co wiemy o tych świetnych ludziach dzięki archeologom. No wiemy już na przykład, że zbudowali oni, w sensie nie archeolodzy, tylko Celtowie, miasto, które jest dziś światową stolicą mody i żeby było jasne, cały czas chodzi mi o Mediolan, a nie o Ludwin na przykład. No ale dobra, bo Celtowie, podobnie jak zresztą Grecy czy Rzymianie, budowali też naprawdę imponujące twierdze, a dokładnie tak zwane oppida, czyli takie osiedla obronne otoczone wałami ziemnymi. Te wały były zresztą wzmacniane kamieniami i drewnem i to nie były jakieś tam popierdółki, bo największe do tej pory odnalezione przez archeologów oppidum miało powierzchnię mniej więcej dwóch tysięcy boisk piłkarskich. Swoją drogą budowanie tych osiedli obronnych to był kamień milowy, jeśli chodzi o budowanie miast w naszych okolicach, albo jak kto woli po naszej stronie Alp. Co więcej, Cezar wspominał też, że każde celtyckie plemię miało kilka takich oppidów, ale nie były one tak samo ważne. Jak zatem wyglądało życie w takim wielkim mieście, no i w ogóle Celtowie? O dziwo według jednego z podań mieli całkiem sporo wspólnego z Francem Mauerem z Psów. Prawie wszyscy Galowie byli wysocy, jasnowłosi, o rumianych twarzach, mieli srogie, okrutne spojrzenie, zawsze rwali się do bitki, a ich duma była chorobliwa. Tutaj jednak podobieństwa się wcale nie kończą, bo podobnie jak Franc, Celtowie lubili się nawalić.
Asterix, będziesz to pił? Do samego końca. Mojego lub jej.
Pili piwo i wino, oczywiście nierozcieńczane, co dla niektórych było barbarzyństwem, a dla nas jest na przykład wyrazem szacunku dla trunku. Swoją drogą to właśnie od Celtów Rzymianie nauczyli się, że wygodniej i taniej jest przewozić wino, ale też inne produkty w drewnianych beczkach, a nie w glinianych amforach, czyli takich wielkich dzbanach. A jak pili Celtowie? Dużo. Za to małymi łyczkami, a jak już się Celtowie spili, to albo szli spać, albo włączał im się straszny agresor i tylko szukali, komu by tutaj wpieprzyć. No ale jak taki podpity Celt trafił na silniejszego przeciwnika, to co się działo? Wcale jeszcze nie był na straconej pozycji, ponieważ mógł wezwać na pomoc żonę. I nie ma się co śmiać, skoro o celtyckich dziewczynach tak pisano.
Cały zastęp obcych nie zdoła sprostać jednemu Celtowi, jeśli przyzwie on na pomoc żonę, która jest zazwyczaj bardzo silna i niebieskooka. Generalnie to celtyckie kobiety miały bardzo silną pozycję, zwłaszcza jak na tamte czasy, bo jak faceci szli walczyć, to czasami szły z nimi, a jak zostawały, to brały na siebie obronę rodzinnych stron, handel, a czasem nawet zostawały druidkami. No właśnie, jak już jesteśmy przy kapłanach, to opowiedzmy sobie o tym, jak faktycznie wyglądało życie kumpli z branży bajkowego Panoramiksa. Kapłan to było bardzo szerokie pojęcie, tak samo jak dzisiaj ksiądz, no bo przecież może być taki zwykły ksiądz, ale może też być biskup czy tam inny kardynał i tak samo było u Celtów. Poza najważniejszymi druidami byli też na przykład bardowie. Oni przez lata na pamięć zakuwali teksty podań i pieśni, żeby je później przekazywać kolejnym pokoleniom, ale ważne jest też to, że mieli charakterystyczny dla siebie atrybut. Metalowe gałązki z dzwoneczkami i ludzie bardzo szybko mogli się połapać, jakiej klasy jest to artysta, bo metal, z jakiego była zrobiona gałązka, był właśnie wyznacznikiem. Bard ze złotą gałązką to był taki Freddie Mercury, ze srebrną to już taki bardziej Axl Rose, a z brązową to w porywach Klaudiusz Sewkowicz. I tak Klaudiusz z Big Brothera nagrał kiedyś płytę i niech was ręka boska broni od słuchania tego paździerza. Inni kapłani byli takimi bardziej wieszczami specjalizującymi się we wróżbiarstwie, ale i tak najważniejsi byli druidzi, super kapłani, którzy mieli często porównywalny szacunek w społeczności co plemienni przywódcy, a to ze względu na ich ogromną wiedzę z zakresu religii, astronomii, przyrody i tak dalej. Poza tym bardzo wielu znało łacinę, umiało pisać, a mimo to nic o swojej wiedzy i o historii swojego ludu nam nie zapisali.
Dlaczego?
To jest jedna z tych kulturowych cech Celtów, których nigdy do końca nie zrozumiemy, a niektórzy uważają nawet, że było to zwyczajnie głupie. Otóż druidzi uważali, że pisanie jest dla lamerów, że zapisywanie rzeczy rozleniwia, a prawdziwy koks wszystko przechowuje w swoim umyśle. No i jakby wszystko jasne. Z jednej strony wiemy już w takim razie, czemu druidzi byli tak bardzo szanowani w społeczności, no a z drugiej wyjaśniło się też, czemu Celtowie nie stworzyli żadnych źródeł pisanych. No ale dobra, nie każdy Celt przecież musiał być kapłanem. Byli też na przykład rzemieślnikami, zresztą fantastycznymi, bo to właśnie Celtom przypisuje się rozpowszechnienie obróbki żelaza. No ale to w zasadzie było kluczowe w ich sukcesie, no bo mogąc wytwarzać lepszą broń, łatwiej było im pokonywać kolejnych wrogów. Z kolei świadomość tego, jak to bardzo jest ważne, sprawiała, że Celtowie specjalnie zaczęli osiedlać się w miejscach, gdzie było dużo złóż żelaza. To nadal nie koniec, bo to właśnie w celtyckich osadach znaleziono pierwsze na naszych ziemiach monety, ale mnie jeszcze bardziej fascynuje to, że Celtowie byli tak niesamowitymi wirtuozami, jeśli chodzi o obróbkę szkła, że do dzisiaj eksperci nie są w stanie pojąć, Jak oni to wtedy robili, mimo że przecież do naszych czasów zachowały się tylko malutkie fragmenty. Wytwarzali zresztą nie tylko świetną broń, ale też narzędzia, w tym rolnicze, pozwalające na przykład na głębszą orkę, a co za tym idzie, na lepsze plony. W ogóle to rolnictwo było dość istotnym elementem celtyckiej gospodarki, oczywiście poza łupieżczymi najazdami, ale swoją drogą Celtowie nie wstydzili się też podpierniczać rozwiązań technologicznych innych ludów. Na przykład błyskawicznie docenili potencjał koła garncarskiego, a jak już przy tym jesteśmy, to właśnie między innymi dzięki garnkom, dzbanom, a głównie dzięki wiedzy archeologów wiemy, że Celtowie byli i na naszych ziemiach. Przykład? Proszę bardzo. Na Śląsku, konkretnie w okolicach Raciborza, jakiś czas temu odnaleziono ceramikę z domieszką grafitu i mi to na przykład by nic nie powiedziało, ale doświadczeni archeolodzy szybko połączyli fakty, bo wiedzieli, że to był wynalazek właśnie celtycki. Miks gliny i grafitu sprawiał, że ceramika robiła się twardsza, a to tylko jeden z przykładów obecności Celtów na naszych ziemiach. Bo również u nas odkryto pozostałości pracowni bursztyniarskiej, warsztatu tkackiego i różne inne rzeczy, na przykład elementy wyposażenia lekarza. Celtowie byli niesamowicie rozwinięci technologicznie i zawdzięczamy im naprawdę sporego kopa, jeśli chodzi o rozwój technologii na naszych ziemiach. I tym bardziej dziwi fakt, że jak na tak rozwiniętą technologię, to mieli parę rzeczy, które wydają się aż zbyt kretyńskie. O wykuwaniu rzeczy na pamięć już sobie mówiliśmy, ale to jest i tak nic przy walce na golasa. Co? To znaczy spoko, historia zna przypadki, jak ludzie walczyli na waleta, ale czasami było to umotywowane na przykład brakiem odpowiednich ciuchów. Tymczasem Celtowie wymyślili kolczugi. Znali doskonale ich potencjał, a mimo to często używali ich wyłącznie przy okazji parad, a walczyli albo całkiem na golasa, albo tylko odziani w te kultowe i kojarzone zresztą z Celtami torkwesy, czyli takie metalowe obręcze na szyję. Czemu? Cholera wie. Niektórzy twierdzą, że tamtejsi wojownicy wychodzili z założenia, że jak człowiek ma umrzeć, to umrze i żaden pancerz nie pomoże, a przynajmniej nie będzie ruchów w walce krępował. Ale to tylko hipotezy. Celtowie nie należeli również do wybitnych strategów. W zasadzie to mieli tylko jedną taktykę pierwszego pier... uderzenia. Faktycznie było ono druzgocące i jeżeli udało się Celtom przebić przez szeregi wroga, no to była spora szansa, że starcie wygrają. No ale jeżeli przeciwnik wytrzymał pierwsze uderzenie, to z kolei była spora szansa, że to Celtowie dostaną w tej bitwie lańsko i niewykluczone, że to właśnie dlatego swojego czasu nasi dzisiejsi bohaterowie proponowali swoim przeciwnikom czasami inny sposób rozstrzygnięcia o tym, kto wygra.
Otóż przed bitwą Celtowie czasami proponowali przeciwnej ekipie, żeby ci wystawili swojego największego koksa przeciwko najsprawniejszemu Celtowi. No i który z nich wygra, tego drużyna zgarnia zwycięstwo, a reszta armii nie musi się męczyć. Wszyscy uznają taki wynik i nie dochodzi do niepotrzebnego rozlewu krwi. I faktycznie czasami to działało. Moim zdaniem fantastyczna opcja. Chociaż z drugiej strony, gdyby to działało dzisiaj, to pewnie cały świat mówiłby po rosyjsku.
No Andrzej, dawaj na solo!
Jednak jeśli już do bitwy doszło, to Celtowie mieli jeszcze jedną mało mądrą tradycję, która dotyczyła oddziałów przybocznych wodza. Ich najważniejszym zadaniem było dotrzymanie szefowi wierności. To też jeśli zdarzyło się, że wódz podczas bitwy zginął, to wszyscy z tych elitarnych oddziałów musieli zamiast dalej walczyć, to popełnić samobójstwo. To tak jakby dzisiaj po zamachu na prezydenta każdy członek boru musiał se strzelić w łeb. No ale okej, pomijając kilka głupich tradycji, to Celtowie byli naprawdę świetnymi wojownikami. Może, jak już wiecie, nie najlepiej odzianymi, za to posiadającymi naprawdę świetną broń. Głównie używali mieczy, ale nie możemy sobie tutaj nie wspomnieć o ich oddziałach zmotoryzowanych. Bo Celtowie w bardzo specyficzny sposób używali rydwanów. Na początku bitwy w rydwanach było po dwóch gości, woźnica i oszczepnik. Bitwa rozpoczynała się od ataku właśnie rydwanami. Rydwany podjeżdżały pod linię wroga, oszczepnicy rzucali, wiadomo, oszczepami, a później rydwany się oddalały, ale to nie był koniec ich roli w bitwie, no bo oszczepnik dotychczasowy łapał za miecz i biegł się bić, natomiast woźnicy czekali na moment, aż trzeba będzie na przykład przetransportować szybko część wojska w inne miejsce. A jak Celtowie bitwę wygrali, to zabierali do domów bardzo nietypowe pamiątki w postaci obciętych głów swoich wrogów. I to były w domach celtyckich bardzo pożądane ozdoby, jak dziś na przykład waz... Nie, nie jak wazon, bo to było zdecydowanie ważniejsze. To nie był tylko wyznacznik tego, jaki tam mieszka dobry zawodnik, ale również to były głowy przekazywane z pokolenia na pokolenie i również to nie była tylko pamiątka po dziadku, co tam czterdzieści osób zabił, ale również takie głowy trzeba było w domu trzymać, bo wierzono w to, że jeżeli by się takiej głowy pozbyło, to duch tej osoby będzie straszył rodzinę. To też to trzeba było to trzymać w chałupie.
Wyłącz ten komputer i mi pomóż kurze z głów pościerać!
Żeby jednak ktoś teraz nie pomyślał, że Celtowie to byli potworni barbarzyńcy, to po pierwsze warto pamiętać to, co już wiemy, czyli to, jak byli bardzo rozwinięci technologicznie, ale również trzeba wiedzieć, że chyba jak nikt inny w tamtych czasach Celtowie dbali o higienę. To właśnie im przypisuje się wynalezienie mydła, ale to nie wszystko, bo mieli też absolutną manię dbania o swoje włosy, które miały też symboliczne znaczenie, a u chłopaków ich obcięcie było częścią rytualnego przejścia w dorosłość zaraz obok polowania.
Motyw polowania na dzika miał często charakter inicjacji młodych mężczyzn. Upolowanie tak groźnego zwierzęcia miało być dowodem osiągnięcia sprawności bojowej, która w oczach Celtów uchodziła za podstawowy wyróżnik dorosłości. Celtowie przez ładnych kilka wieków dominowali na północ od cywilizacji greckiej i rzymskiej, chociaż wreszcie ci ostatni z nieplanowaną pomocą plemion germańskich zaczęli wypierać naszych dzisiejszych bohaterów, a ostatnie celtyckie plemiona najdłużej uchowały się na północy Wysp Brytyjskich. I w sumie jest jeszcze jedna rzecz, którą bardzo mocno chciałbym zaznaczyć, chociaż pewnie większość z was to wiedziała, a jak nie wiedziała, to się w międzyczasie domyśliła. Ale warto to powiedzieć. Nie było czegoś takiego jak jedno państwo celtyckie. Celtowie to jest określenie kultury wspólnej dla wielu plemion. Chociaż kurczę, gdyby się komuś udało te plemiona połączyć, to niewykluczone, że historia Europy zdecydowanie inaczej by się potoczyła. Wielka szkoda, że Celtowie z premedytacją nie zapisali nam swojej historii i częściowo musimy bazować na opiniach Rzymian, którzy przecież Celtów strasznie nie lubili. Na szczęście nie wyłącznie, bo jest też archeologia, dzięki której wiemy więcej niż wiele osób się pewnie spodziewa. Wiecie, bo to nie jest tak, jak większość osób uważa, że w Polsce to już wszystko wykopano i odkryto, a badania archeologiczne to polegają tylko na bieganiu z miotełką, ewentualnie w Egipcie to tam z drinkiem. Nic z tych rzeczy. Wiedzą i piszą o tym ludzie z Archeologii Żywej, jedynego w Polsce czasopisma popularno-naukowego, w którym znajdziecie opisy najbardziej fascynujących archeologicznych odkryć. W każdym numerze jest jeden główny temat, mocno rozwinięty i kilka pobocznych. Opisują odkrycia z Polski, ale jak ktoś woli, to znajdzie też wiadomości z Egiptu, Europy czy obu Ameryk. Sprawdźcie koniecznie i nawet z domu nie musicie wychodzić, bo sprzedają nie tylko wersję papierową, ale też cyfrową. Polecamy Wam serdecznie archeologię żywą.